Jako że zaczęły się wakacje i wielu ludzi będzie wyjeżdżać za granicę, postanowiliśmy dla Was, szanowni Państwo, drodzy widzowie, porównać oferty cen walut w różnych miejscach. Revolut, e-Wallet w X T B, kantor internetowy, a może kantor fizyczny, czy może w ogóle olać to i płacić swoją kartą z konta osobistego w złotówkach. Zapraszam do materiału. Na wstępie warto zaznaczyć, że nie współpracujemy z żadną z firm oferujących wymianę walut czy wirtualne karty płatnicze. Nasz film opiera się na porównaniu najpopularniejszych ofert. Zrobiliśmy to po to, żebyś ty nie musiał. Dla ustandaryzowania cen walut sprawdźmy konkretnie euro, gdyż w euro płaci się w największej liczbie krajów, do których najchętniej podróżują Polacy. Wszystkie ceny porównywane są tego samego dnia, konkretnie rzecz biorąc dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdyż w ten dzień pisany jest scenariusz do tego filmu. Zacznijmy od lidera rynku, czyli od firmy Revolut. Revolut ma różne plany, ale biorąc po-, pod uwagę jednorazowy wyjazd na wakacje, skupmy się na planie standard, czyli tym bezpłatnym. Pozostałe plany kosztują od dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć do nawet dwieście dziesięć złotych miesięcznie. Natomiast w planie bezpłatnym mamy możliwość wymiany walut do wartości tysiąca euro miesięcznie bez prowizji i opłat, chyba że wymiany będziemy dokonywać w weekendy, wieczorem albo w nocy, bo wtedy dochodzi dodatkowa opłata jeden procent. Po przekroczeniu tysiąca euro na miesiąc dochodzi też opłata pół procent za przewalutowanie. Ale sam w sobie kurs jest naprawdę dobry. jeden złoty to tutaj zero przecinek dwa tysiące trzysta czterdzieści cztery euro, czyli za pięćdziesiąt złotych możemy kupić jedenaście przecinek siedemdziesiąt jeden euro. W planie standard mamy do dyspozycji kartę wirtualną w aplikacji w telefonie, którą możemy płacić dokładnie tak jak, y, normalnie płaci się kartą w telefonie. Możemy też wypłacać pieniądze w bankomacie bez prowizji i opłat do wysokości osiemset złotych miesięcznie lub do pięciu wypłat na miesiąc. Oprócz tego mamy dostęp do usługi o nazwie Oszczędności, w której mamy oprocentowanie do trzech procent rocznie. Revolut ma oczywiście wiele dodatkowych usług i korzyści, ale wszystkie one zaczynają rozsądnie działać dopiero w tych wyższych planach, tych płatnych, więc na razie je pomińmy.
Teraz przyjrzyjmy się e-walletowi w X T B. Aplikacja X T B jest przede wszystkim aplikacją brokera giełdowego pozwalającą handlować akcjami, E T F-ami, kontraktami C F D, y, posiadającą możliwość założenia konta I K E czy planów inwestycyjnych. Ale od zeszłego roku pojawiła się też funkcja wirtualnej karty e-wallet, pozwalającej bezpłatnie posiadać konta w wielu walutach i dokonywać bezpłatnie przewalutowania swoich środków. Osoby handlujące w X T B na rynku amerykańskim lub rynkach europejskich innych niż Polska, Polska i poza kontem I K E doskonale tę usługę na pewno znają, bo odkąd zaczęła działać, tak jak działa obecnie, daje możliwość handlu na rynkach bez żadnych opłat i prowizji do stu tysięcy euro miesięcznie. Wcześniej handel też był bez opłat, ale dochodziło te pół procent opłaty za przewalutowanie podczas zakupu lub sprzedaży zagranicznych akcji z konta zasilanego złotówkami. Ale teraz przejdźmy do tematu odcinka. Otwarcie i prowadzenie e-walletu w X T B jest bezpłatne. Nie ma też żadnych limitów kwotowych, jak chodzi o przewalutowanie czy płatności. Karta jest wirtualna, czyli podobnie jak w przypadku Revolut w planie bezpłatnym, karta dostępna jest w aplikacji w telefonie. Można ją też bez problemu przypisać do Google Pay czy Apple Pay. Można bez prowizji i mi-, i limitów płacić nią w różnych walutach, można też bez prowizji i limitów wypłacać nią pieniądze z bankomatów. Dzisiejszy kurs jest dobry, choć też trochę gorszy niż w Revolut, bo jeden złoty to obecnie zero przecinek dwa tysiące trzysta dwadzieścia osiem euro, czyli za pięćdziesiąt złotych możemy tu kupić jedenaście przecinek sześćdziesiąt trzy euro. Oznacza to, że za pięćdziesiąt złotych mamy tu o osiem eurocentów mniej niż w Revolut, ale ogromną zaletą jest to, że nie ma tu opłat za przewalutowanie w weekendy czy w nocy i nie ma limitów kwotowych. Oferta jest niezła i godna uwagi, ale już bez wątpienia jest dobra w przypadku osób posiadających konto brokerskie w X T B, bo bez żadnych dodatkowych formalności, bez kolejnego logowania się czy ściągania kolejnej aplikacji mamy dostęp do funkcji e-wallet w swojej aplikacji brokerskiej. Dodatkowo X T B to polska firma z polskim kapitałem i z większości polskimi pracownikami. Kantor internetowy. Zobaczmy na pierwszy niesponsorowany wynik wyszukiwania kantoru internetowego na Google. Pierwszy jest kantor internetowy kropka p l. Już na wstępie widać, że ceny ma naprawdę bardzo dobre, bo za euro płacimy tu cztery przecinek dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć złotego. To znaczy, że za jeden złoty możemy kupić zero przecinek dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt euro. Zatem za nasze pięćdziesiąt złotych dostaniemy tu jedenaście przecinek siedemdziesiąt cztery euro, czyli o trzy eurocenty więcej niż w Revolut, a o jedenaście więcej niż w e-wallet.
Wadą tego rozwiązania w naszej konkretnej sytuacji jest konieczność posiadania konta walutowego w walucie, której potrzebujemy. Za takie konto, za jego prowadzenie, kartę do niego, wypłaty z bankomatów i tak dalej zazwyczaj są dodatkowe opłaty w polskich bankach. Przy wyjeździe za granicę raz w roku niekoniecznie opłaci się otwarcie i prowadzenie takiego konta, bo mogą to być kwoty od kilkunastu do kilkuset złotych w skali roku, w zależności od oferty i od tego, w jaki sposób i jak bardzo się z tego konta korzysta. Ale jeżeli ktoś częściej używa obcych walut lub często podróżuje do krajów z jedną konkretną walutą, na przykład do Europy Zachodniej, gdzie wszędzie płaci się w euro, to okazuje się, że kantor internetowy jest najtańszą obecnie znalezioną przez nas propozycją. Zapraszam teraz na wycieczkę do kantorów fizycznych. No i szanowni Państwo, drodzy widzowie, jesteśmy w galerii, żeby spróbować nagrać Wam przebitkę z cen walut w kantorze fizycznym. Byłem na mieście pod kilkoma kantorami, natomiast jest niedziela i wszystkie były nieczynne. Były widoczne tablice za szybą, ale one właśnie były za szybą, więc ciężko było je nagrać. Zresztą nie chciałem też tak nagrywać zamkniętych kantorów yy, przez szybę, no żeby ktoś sobie coś nie pomyślał, że nie wiem, jakiś napad planuje albo coś w tym stylu. Także teraz postaram się Wam nagrać yy, ceny, yy, jakie tutaj będą, jeżeli mi się uda. Yy, Dla uczciwości trzeba też powiedzieć, że kantory mają bardzo różne ceny. Od najtańszego, który był w centrum miasta, gdzie jest sporo innych kantorów, ale na bocznej uliczce tam cena za euro była cztery dwadzieścia pięć zero zero. Po kantor w centrum Starego Miasta, gdzie najwięcej jest turystów, gdzie cena za euro była cztery trzydzieści dziewięć. Kantory stacjonarne mają bardzo różną cenę w zależności od konkretnego kantoru, ale co do zasady nie muszą one być, a już na pewno nie muszą być znacząco droższe od innych form wymiany walut. Dodatkową zaletą jest to, że przed zakupem walut można sprawdzić w swojej miejscowości kilka różnych kantorów i wybrać ten najtańszy i może on okazać się naprawdę konkurencyjną propozycją, a dodatkowo w takich kantorach stacjonarnych przy zakupie większej ilości walut istnieje możliwość dodatkowej negocjacji cen, przez co ta oferta może być jeszcze bardziej atrakcyjna. Wadą z kolei jest właśnie sam fakt zakupu gotówki i to w określonej z góry ilości. Nie zrozumcie mnie źle. Gotówka ma wiele zalet, jak choćby w kontekście wakacji fakt, że gotówką można płacić wszędzie. Kartą obecnie prawie wszędzie, natomiast właśnie prawie. Gotówka jest też głównym przejawem wolności jednostki.
W stosunku do państwa, więc oczywiście nie jestem zwolennikiem likwidowania lub ograniczania obrotu gotówkowego, ale trzeba przyznać, że gotówka jest też mniej wygodna, zwłaszcza na wakacjach. Jeżeli całe środki przeznaczone na wydatki na wakacjach weźmiemy ze sobą w formie gotówki, to zwiększa się ryzyko ich utraty wskutek kradzieży, zgubienia i tak dalej. Jeżeli utracimy dowolną kartę, fizyczną czy też wirtualną, możemy ją szybko zablokować, ograniczając straty. Same te karty czy aplikacje chronione są też przed większymi wypłatami kodami PIN. W przypadku gotówki takich zabezpieczeń nie ma. Jak stracimy gotówkę, to już jej nie odzyskamy ani nie zablokujemy w żaden sposób możliwości jej wydawania. Ponadto musimy z góry określić wartość kwoty, którą ze sobą zabieramy. Jeżeli nam zostaną jakieś pieniądze po powrocie z wakacji, to ich sprzedaż oznacza poniesienie po raz kolejny kosztów wymiany waluty. Wszystkie kantory stacjonarne czy internetowe zarabiają zarówno na sprzedaży, jak i na skupie walut. Więc jeżeli po powrocie będziemy chcieli sprzedać nadmiar waluty, którą wcześniej kupiliśmy, zapłacimy spread, czyli ten koszt wymiany walut, po raz kolejny. A z drugiej strony, jeżeli weźmiemy ze sobą za mało gotówki i nie zabezpieczymy się w innej formie, to narażamy się na konieczność dokupienia w kraju docelowym waluty za złotówki, co może być albo bardzo trudne, albo bardzo niekorzystne. Więc wzięcie zbyt małej kwoty też jest nieoptymalne. I w tym kontekście zdecydowanie na plus wysuwają się nasze wcześniejsze propozycje. No ale zobaczmy ostatecznie, jak cenowo udało się znaleźć kantor stacjonarny. Tak jak mówiłem, u siebie, tam gdzie patrzyłem, najtańszy kantor sprzedawał euro po cztery dwadzieścia pięć, czyli tak naprawdę najtaniej ze wszystkich omawianych tu propozycji. A znalazłem też kantor, w którym euro było po cztery trzydzieści dziewięć, czyli zdecydowanie najdrożej ze wszystkich tu opisywanych propozycji. Natomiast ten, którego przebitki udało mi się nagrać, tam cena była cztery trzydzieści. Więc yy, załóżmy, że te, za te cztery trzydzieści to oznacza, że jeden złoty możemy kupić w nim za zero przecinek dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć euro, czyli za pięćdziesiąt złotych dostaniemy w nim jedenaście przecinek sześćdziesiąt dwa euro, czyli o jeden eurocent mniej niż w X T B, o dziewięć eurocentów mniej niż w Revolucie i o dwanaście eurocentów mniej niż w kantorze internetowym. A czy warto się w ogóle nad tym wszystkim zastanawiać? Może wystarczy wziąć po prostu swoją własną codzienną kartę, którą płacimy tutaj wszędzie w Polsce, przypisaną naszego konta indywidualnego w złotówkach i nią, czy to fizyczną, czy w telefonie, płacić i wypłacać na wyjazdach za granicą w dowolnej walucie.
No cóż, to zupełnie się nie opłaca. Warto podjąć choć minimalny wysiłek, by w dowolny już sposób przewalutować te pieniądze inaczej. Kurs wymiany walut w takim przypadku ustalany jest przez właściciela karty, czyli Visa lub Mastercard, i sam w sobie jest w przypadku tych głównych walut może tylko minimalnie bardziej niekorzystny niż wymienione wcześniej opcje, ale dochodzą do tego jeszcze wszelkie opłaty naliczane przez bank. Na przykład Alior Bank dolicza od dwóch procent do trzy i pół procent za przewalutowanie za każdym razem, przy każdego rodzaju transakcji, często też ustalając opłaty minimalne naliczane, gdy te dwa czy trzy i pół procent jakiejś małej transakcji nie przekroczy tej wskazanej kwoty. Gdy dodamy do tego niekorzystny kurs, okaże się, że podczas dwutygodniowego wyjazdu możemy stracić na tym wysokie kilkadziesiąt euro lub nawet więcej przy większych wydatkach podczas wakacji. Podsumowując, co się bardziej opłaca? No cóż, kantor internetowy i kantor stacjonarny wychodzą najtaniej, o ile poświęci się czas i wysiłek w znalezienie najlepszej oferty i ewentualne negocjacje przy większych zakupach. Ale mają też znaczące wady. Do kantoru internetowego konieczne jest posiadanie konta w potrzebnej nam walucie, a w przypadku kantorów stacjonarnych kupujemy walutę w z góry ustalonej kwocie, którą ryzykujemy utratę i której możemy nieprawidłowo oszacować ilość. W przypadku Revolut i e-Wallet te wady nie występują. Zasilamy swoje konto w danej platformie taką kwotą, którą akurat potrzebujemy i wymieniamy na potrzebną walutę i płacimy kartą. Gdy znowu będziemy potrzebować pieniędzy, znowu zasilamy to konto i znowu wymieniamy i płacimy. Nie trzeba się zastanawiać jeszcze przed wjazdem, ile będziemy potrzebować i kombinować na miejscu, jak nam zabraknie, albo odsprzedawać ze stratą, jak zostanie nam zdecydowanie więcej niż zakładaliśmy. W przypadku utraty telefonu możemy z dowolnego urządzenia zablokować swoją kartę walutową, a sam telefon też jest dodatkowo zabezpieczony poprzez PIN, czy śledzenie zgubionego telefonu, numer I M E I i tak dalej. Zapraszam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Napisz w komentarzu, gdzie planujesz w tym roku wyjazd na wakacje, albo napisz w komentarzu, gdzie za granicą najbardziej Ci się podobało. I koniecznie wyślij ten film znajomemu, który planuje wyjazd za granicę. Do zobaczenia!